Dobra, bez kitu. Obczajcie to. Diamenty. Sześć aż. Nieźle. A. Kontynuując, ja tam nie idę. Uważam, że powinien mieć jakiś mending. Dlatego jak wykopię ten węgiel, trochę to bolesne tak kopać bez fortuny, ale czasem trzeba. I moim planem będzie w tym odcinku, słuchajcie, dostanie się, dostanie elitry. Może się teraz się pogubiłem. Tak? A nie, nie pogubiłem się. No ogólnie zrobić jakiś end boosting. Busting. Angielski muszę. To chcę wyrzucić, to też, to też. Mm. To też nie, no żartowałem. Rzeczy, które będą mi potrzebne, to jest tak. Właśnie, co mi będzie potrzebne? Co mi będzie potrzebne, już tłumaczę. Tak, po pierwsze zdjęcie tego. Już widzę, że coraz kie- kiepściej z tą zbroją. Będziemy potrzebowali dużo bloków. I mam na myśli dużo. I to ewentualnie. Okej. Włazimy do Netheru. Czy Nether się załaduje łaskawie? Tak. To dziękuję.
Nie wziąłem miecza, świetnie. Wezmę sharpness piątkę, bo tam różnie bywa. Dobra, co? Tak, miecz, miecz, sharpness pięć. Idziemy. Rasa dobrze. Bardzo nierozsądne z mojej strony, że nie wziąłem jakiś perełek. Ale to już mniejsza z tym. Spadnę czy nie spadnę? To jest bardzo dziwna gra. Już powinien wziąć jeszcze jaki, jakiś włas, bo coś. Okej. W każdym razie jednego dnia zrobimy farmę endermanów. Okej, mamy to. No i teraz robimy tak. Cienko to widzę. Okej, dobra. I lecimy. Co? Panie, tak się nie robi. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. I teraz pytanie, czy uda mi się, czy nie uda? Hmm. O. O, udało się. Żyję. Dobra, Horus. Co? Jest End City. Już tutaj. Co prawda takie małe chyba. Albo się nie naładowało całkiem. Nie, małe po prostu. Już zapomniałem jeszcze, żeby skrzynię wziąć. No ale czas się wbić. O, już słyszę te szulkery.
No i nie, nie dały. Nie dały swoich muszli. Trochę niefajnie. Ale mam nadzieję, że da, że w tym czymś jest... Ojeju, spadłem na sam dół. Czy one dają w ogóle? Potrzebuję ten baner jako świadectwo, że byłem w End City. Ojej, ojej. Dobra, jakoś żyję. Ja się zapiszę koordynaty jakieś. sześćset osiemdziesiąt trzy minus jeden jeden sześć dziewięć. Okej. Dobra, czterdzieści osiem chunków. Mój komputer pewnie to ledwo wytrzyma. A nie, nawet chodzi ładnie. Jeszcze nawet nie szumi za bardzo. Co to jest? Czy to coś się nie pojawia naturalnie? Czekajcie chwilę. Dobra, nie wiem, czego się mam spodziewać, ale... Ustawię na dwadzieścia pięć chunków, bo nie wiem, czy w ogóle mi czterdzieści osiem jest w stanie wyrenderować. Hmm. Nie ma za dużo. Może zrobimy tak, o. O, luksusowa tarcza będzie. Ty, czekaj, co to jest? Co to jest? Pytam się. I to. To jest bardzo dziwna generacja. Czy to może być naturalne? Jeżeli tu jest... Nie, tu nie ma chunk bordera. Nie wiem.
Już myślałem, że się na mnie wściekł. To coś jest dziwne. Aż zasłonię zasłony z wrażenia. Zupełnie nie dlatego, że jest ciemno, tylko dlatego, że jestem taki pod wrażeniem, że tutaj jest tyle tego chorusu. To się nazywa End Barrens, ten biom. A ten Midlands. Czy ten Barrens to po prostu ma chorusy i tyle? I Highlands, a to, o tym to nie słyszałem. O! Jest jakiś. Chyba może mieć statek. Jeżeli będą jakieś... Jest statek! Kozak. Jeżeli będą jakieś skrzynki, to ja może wezmę taką, co ma... Ja bym chciał taką, co ma diaksowy hełm. Ogólnie. No, dziękuję, Cave Soundzie. O, mamy na shulker boxa. Ogólnie powiedzcie, że tu są jakieś skrzynki w tym czymś. Proszę. Nie, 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 nie. Emo- emocje jak na grzybach. Mamy pięć. Dla mnie najlepszą opcją byłoby liczba parzysta. Ale nie zawsze można sobie na takie luksusy pozwolić. No, wyślecie coś czy nie? Chyba nie. Właśnie, czy z chorusa można coś zrobić? Nie, to trzeba chyba pieczony chorus. Nawet nie wiem, czy to coś można zjeść. Znając życie, nie.
I... Tak, mamy sześć. Teraz co tu jest? O! Fortuna trzy. I teraz klucz programu. Elytra. Czyli, że jakie one były tam? Te koordynaty? Minus sześćset osiemdziesiąt trzy. Tak. I minus tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć. O, o jak dobrze latać. W końcu. Powinienem wziąć ze sobą fajerwerki, oczywiście. I crafting. No i teraz w tą stronę trzeba iść. I... Mhm. O! I lecimy teraz. Nie, prawie, prawie lecimy. Ja będę potrzebował trochę materiałów budowlanych, żeby zbudować wieżę. Tak, tak ze dwadzieścia cztery może. Dobra, elytra jest. No, nawet nie było tak źle. Ile teraz? Tak z piętnaście. I lecimy. To jest prostsze niż... Nie, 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 nie. Kolego. Kolego, my się znamy. Tak.
O matko! Że to, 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 to było bardzo, bardzo straszna wizja mnie ginącego w elytrze. Czy ja idę w złą stronę? Tak, idę w złą stronę, kozak. You love to see it. Nie chcę na przyszłość miej fajerwerki. Skomplikowana operacja logistyczna. I żyjemy. Już niedługo na horyzoncie powinniśmy zobaczyć. Na horyzoncie powinniśmy niedługo zobaczyć nasz y, portal, znaczy nasz End City pierwszy. Bez statku. O Jezu, tro, to było troszeczkę straszne. Że jak się teraz dostać? Jeżeli nie poprzez zbudowanie jakiegoś sześćdziesięciocztero wysokiego na sześćdziesiąt cztery kra-, y, bloki y, y, słupa. O tak. Słupa. O tam. I uważam, że mogę wpaść do Voida albo coś innego zrobić. Dobra, to jest powolne trochę. Nieznacznie szybsze za, do zaakceptowania. Tam chcemy polecieć mniej więcej. Czy wystarczy? Patrząc na to pewnie tak. Ale lepiej być zabezpieczonym. A że te skrzydła mają taką cienką teksturkę, że ich prawie nie widać. O!
I siup. Mistrzowskie wylądowanie. I możemy wracać do bazy. Mam nadzieję. Spróbuję wziąć jeszcze jakiś kwiat Horusa. Jezu, nie straszcie mnie tak. Gdzie jest? Jest. Kwiat Horusa. Będę go mógł zasadzić w endzie. A po prostu wziąć jeszcze dodatkowego endstone'a i... Jezu, przestraszył mnie. Myślałem, że już na niego wpadłem. I... Tak. Operacja zakończona sukcesem. Rośnij wysoko. A ja tymczasem wezmę jeszcze jedną skrzynkę. Czy zacznę czynić honory. Trzy shulker boxy. Z czego musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Właściwie to dwie. Pierwsze to gunpowder mam gdzieś tam, tu. Kilka rzeczy jeszcze musimy zrobić. Bierzemy tego tak z trzydzieści dwa. Bierzemy jedno to. Bierzemy jedno to. No to po prostu tak zrobimy. Już pewnie możecie się domyślać, jak to pójdzie. Aha, nie mam oczywiście perełki. Jedną z tych rzeczy nazwę narzędzia yy, i zbroja. Będzie ta rzecz. A te pozostałe rzeczy nazwę End City. Tak, i to też nazwę End City. Kozak. Zrobimy jedno oko kresu. Zrobimy jednego Ender Chesta. I nie wiem co. Spróbuję znaleźć jak najwięcej narzędzi w tej skrzyni. Tu nie ma żadnych. Tu są jakieś. I tak, z End City.
Protection. Fire protection. No to te może będę nosił teraz. To jedno zostanie naszym kilofem do Silk Touch. A to jest kilof Fortune. O Jezu, jeszcze tyle rzeczy mamy do ogarnięcia. Nie wiem. To tu. Chlebem, jak na razie marchewkami żyję, to chyba też mi się nie przyda. Papier i najważniejsza część, robienie fajerwerek. Nie wiem, wędka mi się, wędki mi się nie przydadzą na razie. To mi się nie przyda, to mi się nie przyda. To w ogóle tu przełożę, tak. Jeszcze crafting tu dam, bo przydatny. Hej, to bym też mógł włożyć w sumie. Mimo że to tak jakoś, o. To tu dam. I zrobimy lot. Pierwszy raz zobaczę swoje coś z góry. Yeah. Ta, ta prędkość. Niesamowite. O, są konie też. Powinienem z góry oświetlić ten mob grinder. Też. Jakby się na shaderach latało. Ach.
Shaders. Dam complementary, bo chyba lepiej idą na komputerze takim. I co, ładuje się czy się nie ładuje? Dobra. I uwaga. Tak, są shadery. Widzę, że strasznie lagują. Więc powinienem zrobić dystans dziesięć chunków. Animations all off. Widzę, że i tak nie jest najlepiej. Ale i tak dobrze. To jest dosyć kozacka fota. Czy jeszcze rudy świecą? O ty sio, dziadu. Będzie walka z baby zombie na shaderach. A, baby zombie wygrywają. Nieważne. Dobra, a może gdzieś tu, o. I zrobimy F O V Quake Pro. O. Bardzo ładne. W tym jakże zwycięskim klimacie ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć.